Roztomili, w naszym szlagierowym studio wyjątkowy gość. Showman niezwykle uwielbiany przez kobiety, faceci go też lubią. Jednym słowem, witam Mirka Jędrowskiego. Cześć, Mirek.
Serwus.
No piękne spotkanie, chłopie. A Państwu przypomnę, że dwudziestego drugiego listopada w Kępnie premiera oraz koncert promocyjny płyty Śpiewom Aniołku Tobie. I bez tuż Mirka zapytam wprost. Powiedz mi, chłopie, ten koncert, może już wizja tego, jak on będzie wyglądał? To jest pierwsze pytanie. Ja wiem, że na tym koncercie na scenie, łącznie z tobą, a może trochę więcej niż z tobą, czternaście osób, chłopie. Wielki show. Co to będzie? Powiedz mi, ja wiem, że masz wizja, ale jakbyś tak miał w telewizji o swojej wizji, proszę bardzo.
Ja no muszę powiedzieć tylko jedno, że będzie to naprawdę show przygotowane przez trzy miesiące. Kaj my wszystko dopracowali, będzie złotocyja, będą piękne, będzie piękna gitara, piękne gitary właściwie.
Wiernie.
I muszę powiedzieć, że będą fajne tancerki, yy, będzie dużo śpiewania, dużo miłości, dużo ciepła i wszystkiego, co ino najlepszego się można spodziewać na tym koncercie.
Hmm. Słuchajcie, będzie wszystkiego dużo, to najważniejsze, będzie ciekawie, ale Mirek, a złoto oka na, na widowni będzie?
Złoto oka będzie, znaczy nie na widowni, ale na scenie, na scenie.
O! To chciał usłyszeć, to chciał usłyszeć, bo tak mi się przez moment wydawało, żeś zapomniał. Drodzy Państwo, po koncercie promocyjnym Mirek już rychtuje trasę koncertową. Z tego co wiem, Mirku, będzie dziesięć ekscytujących takich koncertów, chłopie. Wiesz, grudzień, styczeń, luty, co tu dużo gadać. Razy dziesięć, powiedz kaj.
dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego listopada w Kępnie zaczynamy. Potem czeka na nas wielki autobus i ruszymy w trasa koncertowo. Także ino obserwujcie i czytajcie i słuchajcie, kaj idzie nos obejrzeć. I myślę, że y, nie będę tutaj godał, co macie przyjść. I no myślę, że mnie nie zawiedziecie, a przyjdziecie.
Kochani Państwo, wielki bus, w tym wielkim busie wielki szlagierowy showman Mirek Jędrowski. Chód ci się nie zmienił, widzę. Ten sam, dur?
No, troszkę się zmienił, trochę się przykrócił, rozumiesz, i wyżej postawił.
A... <laughs> Słuchaj, zawsze żeś miał na, flaga na hucie tako, wiesz, naszą flaga. Biało, biało-czerwono, tako naszą.
Nie, biało było to, to symbol, symbol czystości Ślązoka.
Biało! Ja go dzisiaj podpuszczam, słuchajcie, a on mi go do richtig dokładnie to, co myśli. Bardzo szczery, bardzo szczery Mirek. No, po premierze twojej płyty, Mirku, i Państwu to również muszę powiedzieć, że spotkamy się w szlagierowym studiu. No, po to, Mirek, żeby bardzo szczegółowo omówić tą płytę i sytuację, która po niej powstała.
Ale od ciebie chciałbym usłyszeć tak od serca prawdziwą informację. Jaka ta płyta tuż, proszę państwa, przed premierą? Jaka jest ta płyta według Mirka Jędrowskiego?
Tako bardzo osobisto, wręcz bych powiedział altruistyczno.
O!
Jest o miłości. Jest tako, gdzie odkrywam swoje serce chyba już tak naprawdę, może już nie do końca, ale w dziewięćdziesięciu procentach.
Kochani Państwo, jak Mirek odkrywa swoje serce, to znaczy, że jest w nim miłość, a tą miłością poradzi się podzielić. Czyli co? Cyja gro, saksofon gro, ja? Gitary grają, wszystko w twojej duszy, dziołchy śpiewają, a Mirek, Mirek śpiewa, ale duet y, też jest.
Trąbka, gitary grają, dziołchy, dziołchy śpiewają. Jest.
O, powiedz coś o tym.
Nowość na, nowość na płycie, perełka, Ewa Kapała, która wzruszyła mnie po prostu do łez, kiedy występowała, a, a ja był w jury, wiesz.
To pamiętam. <laughs> Słuchajcie, ta historia już znamy, ale ja też znam, proszę Państwa, i po chwilę, po premierze o tym opowiemy, ale ja muszę Państwu przypomnieć, że zaproponujemy również szlagierową premierę teledysku Mirku, teledysku o pięknej nazwie Złotooki Sen. I ten teledysk, przypomnę Tobie i Państwu, promuje nowe wydawnictwo. No, a na teledysku pojawia się, pojawi się, proszę Państwa, przepiękna Afrodyta, dobrze? Która, jak widzę w Twoich oczach, mocno Cię oczarowała.
Dobrze.
Czy tak jest, Mirku?
No, to już dawno. <laughs>
<laughs> Już dawno, słuchajcie.
To już dawno się pojawia w tych snach, rozumiesz?
Pięknie, to powiedz mi, jak wygląda ten Twój złotooki sen.
To dużo nie będziemy gadać, to trzeba zobaczyć.
O, i dlatego musimy pogadać o tym teledysku, chłopie. Czyli tak, po pierwsze, wiesz, w jakim rytmie grosz? Jakim? Jakbyś to miał tak jednym słówkiem.
Wiesz, słonecznie, buzuki forever.
Słonecznie. O, to tak po śląsku powiedział. Patrzcie, z takim śląskim akcentem. Buzuki forever. <laughs> Jerunie, cały Mirek Jędrowski. No ale co cię tak na, e, najbardziej, że tak powiem, intryguje, jakbyś był widzem tego teledysku? Co by ci się tam najbardziej spodobało?
Piękność Afrodyty.
Wow, czyli miłość, piękno. A kto występuje jeszcze w tym teledysku? To, że tyś jest piękny, to ja wiem. Instrument wiodący do, do buzuki to?
Jeszcze, jeszcze właśnie tak jak chciałem ci powiedzieć, buzukista, który tam grał, ale niestety nie, nie udało mi się buzuki załatwić, <laughs> także gro na mandolinie, wiesz, ale na, mandolina też gro na tym akurat w tym utworze, także
Przyznam się. Proszę Państwa, bo jest coś takiego, jest rytm buzuki i instrument buzuki, a on się przyznał, że zamienił mandolina na buzuki. I w ten oto sposób zachował ten sam rytm. Mirek.
byle nie mylić z bazuką.
<laughs> Proszę Państwa, na te pomyłki to my nie wlezymy, bo to e, mogą być richtig wybuchowe pomyłki. Ale my czekamy na ten wybuch emocji związany z teledyskiem, promocją e, i na tą piękną, proszę Państwa, Afrodytę na wizji. Czy dobrze go do Mirku?
Bardzo dobrze. Myślę, jak zobaczysz, to ci się też spodoba Afrodyta, no. Obyś miał takie sny.
<laughs> Proszę Państwa, złotookie sny proponuje Mirek Jędrowski nie tylko mnie, ale również Państwu. A ja bardzo pięknie Ci dziękuję za rozmowę, Mirek. A Państwu przypomnę, że moim gościem i Państwa był Mirosław Jędrowski, szlagierowy showman, z którym możecie się Państwo spotkać na szlagierowej gali Pa, pa, pam, przypomnę, dwudziestego drugiego listopada w Kępnie oraz dwudziestego dziewiątego listopada na Andrzejkowym Szlagier Party w Chorzowie. A Taroski z Mirkiem Jędrowskim zaprasza na nowość w liście śląskich szlagierów, ale zanim to nastąpi, słowo do Mirka.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, żeś nie powiedział, że pierwszego grudnia jeszcze też się spotkamy w Jastrzębiu.
Jeronie, w Jastrzębiu! Słuchajcie, i tak właśnie Mirek przyznał się do początku trasy koncertowej pierwszego grudnia w Jastrzębiu.